Siemaneczko, siemaneczko, z tej strony Kapi. Dzisiaj nie jestem sam, bo jest ze mną Twelvik, moderator, czyli że kolejny tak już drugi, czy tam trzeci odcinek e, właśnie z Twelvikiem. Tutaj jesteśmy na serii zwiedzania map do farminga. E, dosyć świeża mapka, bo z wczoraj, Bolusiowo, V siedem kropka pięć. Dobrze, każdemu znana, map, znana mapka z siedemnastki między innymi. E, w końcu do farminga, także link w opisie oczywiście będzie tam, gdzie możecie sobie pobrać mapkę. Twelvik tutaj za chwilę przeczyta opis, ja wam pokażę tutaj mapkę, jak ona wygląda. Sobie standardowo połazimy po skupach, po mapce, sobie powspominamy stare dobre czasy. Dobra, Twelvik, leci z tematem.
No dobrze, witam Was na kanale Kapiego i już lecę z czytaniem opisu. Witamy na Bolusiowie. Jest to mapka przeniesiona z F S siedemnaście oraz trochę powiększona z zachowaniem klimatu. Mapa posiada dwa gospodarstwa, jedno nastawione na produkcję roślinną, a drugie na zwierzęcą. Miejsce na własną gospodarkę, sześćdziesiąt dziewięć pól i cztery łąki, tartak, lasy, misje na polach, animowane drzwi, nowe tekstury terenu do malowania, dynamiczne tekstury gleby, dużo dodatkowych upraw, polski klimat i wiele, wiele więcej.
No i pięknie, szybko, ładnie ci to poszło, bez błędu. Elegancko. Uwaga, samochód, mój Jezu. Ej, tu będzie w ogóle mega ciekawie, nie? Bo tutaj on jedzie środkiem i nie ma go wyminąć. Tutaj prawdopodobnie pewnie każdy sobie wyłączył ruch drogowy. Dobra, respimy się na przystanku. No i co, jesteśmy tutaj w sumie w centrum. E, bardzo mała dróżka. Ale co pamiętam właśnie siedemnastki. Sklep, Edek również jest, musi sobie siedzieć żulik. E, co, mamy jakieś gospodarki, tak, sąsiadów jak tutaj byli. I tu mamy sobie już jakiś pierwszy skup. Jeżeli chodzi o skupy, no to mamy ich dosyć sporo, bo mamy agrobelki, agrozboża, bela agroma, okopowe, sklepu Gienia, strych, suszarka, tartak, wełna, wełna i jajka, zlewnia mleka, zlewnia mleka jeden. Dodatkowe uprawy, tutaj już jest ich bardzo dużo, ja teraz tutaj będę powoli przewijał. Także jest tutaj naprawdę tego od cholerki, także fajnie, naprawdę spoko. Z takich głównych no to pszenżyto, żyto, e, marchewka jest, cebula, jakieś tam inne pewnie koniczyny i tak dalej, i tak dalej. Dobra, mamy tutaj skup. Jaki to jest dokładnie, bo tu jest trochę tego nasadzone. Widzę, że tu mamy strych, stację wapnowania chyba. Ale już dobra, lecisz panie tutaj za mną, lecisz, kurde. No tutaj nie wiem, co szczerze mówiąc było, czy nie było czasami gospodarki, czy coś w tym stylu po tej stronie, ale w sumie skup tak nie głupio zrobiony. Nie jest to taki jakiś, nie wiem, dupny postawiony jakiś silos czy coś w tym stylu, tylko tutaj powiedzmy ala taka mała szopka, przejazdówka ładnie się wysypuje, tutaj jakieś silosiki są i tutaj stacja wapnowania. W miarę nieźle.
Na, na trailerze tej mapy tutaj był wjazd, jak wjeżdżał czterdziestką czy coś.
No powiem wam, że ja nie oglądałem traileru, nawet nie wiedziałem, że jest, ale to nieważne. E, tutaj mamy strych, prawdopodobnie jak widać, bele ułożone, ale spoko sprawa. Wiadomo, mapka trochę jest odnowiona i przystosowana pod farminga dziewiętnastkę.
No ale no kurde, no wszystkiego siedemnastki nie da się zrobić. Ja teraz jak tak czytałem sobie, popatrzyłem na tą mapkę. Powiem ci, nie wiem, pod escape'em na tą mapkę popatrzyłem, jakoś strasznie dziwnie to wygląda, ale dobra, nieważne.
No, bardzo.
Tu mamy starą, dobrą, poczciwą gospodarkę, która jakoś zbytnio się nie zmieniła. Są tutaj fajne te stare modele, tutaj ta chałupka, ta brama, wejście, furtka, tu na bizona i tak dalej, także tu się za dużo nie pozmieniało. Tu chyba nawet te beczki, to rusztowanie było. Bym teraz musiał sobie zobaczyć, jak to dokładnie siedemnaście było, ale mniej więcej człowiek sobie pamięta. Tu są co, dwie przejazdówki, dwie przejazdówki, przyczepa, czy że maszyny na, na e, sam start mamy. Tu mamy takie miejsce, takie malutkie, nie wiem dosłownie co tam by się zmieściło, może jakiś pies i to tyle.
Mhm.
Z tyłu, co my tutaj, z tyłu była obora, tutaj były ule, kiedyś pamiętam. E, teraz tych uli tutaj nie ma. Ja tu sobie też pamiętam siedemnaście. Tu sobie stawiałem najczęściej pod tą wiatką jakąś prasę, coś w tym stylu, a tutaj to jest zawsze jakaś kosiarka i tak dalej. Belę sobie ustawiałem, także no człowiek fajnie idzie to pospominać. Także elegancko. No obora troszeczkę inna niż wtedy, no ale aczkolwiek nie jest zła. Tutaj ta płyta obornika, stare to wszystko, także no trochę się różni, ale naprawdę brawa dla chłopaków.
Jaka rura do tego.
Zarobi się, jo. Tutaj Gnojowicka, Boże Jezu, nie wchodź tam, bo się utopisz, co to z tego będzie.
Wyobrażam sobie, jak to z Manure System będzie wyglądać fajnie.
No, może być fajnie, może być fajnie. Tutaj w ogóle nie widać tych triggerów, także z jednej strony spoko. E, mamy ten landzie kupiony. Nie, w ogóle tak sobie popatrzę, nie ma żadnych landów na sam początek kupione. E, także pewnie jakbyśmy sobie tutaj kupili ten land, albo właśnie, mogę kupić, ile to kosztuje ta gospodarka? Aha, bo ta gospodarka jest jakby z jedynką od razu. Okej, z tym polem. Nie wiem, co to teraz będzie. Tutaj dalej tych triggerów zbyt to nie ma, ale to by trzeba było poszukać. Mm, dobra, tu jest wjazd tam na ten? Czy nie? Nie, tego się nie da otworzyć. Szkoda trochę, ale trudno. Tu miejsce na wodę, jakieś małe pastwisko i tak głupio nie wygląda. Dobra, lecimy obok. E, tutaj również była fajna ta gospodarka, ale tak, może żeby nie było to, że tak przez płot przechodzimy. Wejdźmy sobie, powiedzmy, że poczciwie przez bramę. E, I co my tu mamy? Chałupkę.
Jakąś przejazdówkę tutaj, dwie nawet.
Chałupka była. I o dwie przejazdówki. No tutaj tak było, tak jest teraz, bo tutaj przypomina mi się teraz tej gospodarki odcinek Bolka z odśnieżania. Wtedy takie świąteczne odcinki. Także tutaj co było, tak zostało. Tutaj było miejsce na bizonka chyba pamiętam. Tu chyba był inny budynek trochę, że tu był jakby ten wjazd taki mniejszy, jakby, w sensie na, na coś normalnego, na maszynę, a tu był większy na bizona, ale to wiadomo, troszeczkę inne. E, tutaj nie wiem, czy nie było wyjazdu, ale tak, co my tu mamy? Tutaj też mamy jakieś budyneczki, tak, to było.
Jakieś...
Bo to pamiętam, jak tutaj się bawiłem kiedyś na singlu, bo tak, ja, ja oczywiście mądry ja, to sobie tak, przy, przy, nie, pszenicę sobie dałem tu na przykład, rzepak sobie tu dałem i człowiek się bawił. Można to w ogóle otworzyć, bo kiedyś się da otworzyć, można otworzyć. Także tutaj jak ktoś chce, to może sobie właśnie taki silosik zrobić, jak ktoś się naprawdę chce pobawić. E, co my tutaj mamy? Tutaj mamy wjazd na pole i tak, to pole tutaj było, jak najbardziej. Także to się wszystko tutaj ładnie zgadza. E, tutaj te ule chyba też były, drzewo, które nieraz zahaczałem. Tu, kurde, tylko teraz nie pamiętam, tutaj prawdopodobnie, bo ja kiedyś grałem na Bolusiowy, tylko jaka to była wersja V dwa? Czy coś w tym stylu. Wtedy była mała mapka, tego nie było, tylko tutaj chyba była taka dosyć większa łąka. I tutaj chyba wtedy był res maszyn. To pamiętam siedemnaście, jak jeszcze na innym, innym kanale sobie właśnie streamowałem wtedy. Tutaj też była łąka i tutaj ta łąka jest jak najbardziej. Tutaj jest, tutaj... Tylko wtedy nie pamiętam, czy tutaj w siedemnastce czasami nie płynie faktycznie ta rzeczka, że jest. I że przez tą rzeczkę się nie przejeżdża. Tu jest mościk zrobiony i tej wody nie ma, ale trudno. Eee, dobra, możesz tu w sumie coś poopowiadać. Ja tutaj jeszcze popatrzę sobie, szkoda, że w kontraktach, bo ja też sobie często na to patrzę, nie ma polskich imion i nazwisk, tylko są zagraniczne. Ale dobra, no to sobie nie patrzmy.
No.
Tutaj pole to nie pamiętam, czy było, czy nie.
Są, jest troszkę błędów od- na tej mapie, ale nie, nie jest ich też dużo. No, jeszcze przed odcinkiem znalazłem taki bardzo fajny, y, ale to pokażę wam zaraz i bardzo pracuję za takie dziury w, tutaj, co są, w, na przykład na polach, że można się zakopać.
Oj tak, oj tak, to w siedemnastce było powszechne, że dużo było map, gdzie właśnie było jakieś błotko i szło się fajnie zakopać. Tu mamy wodę jakąś, ale tu sobie płynie woda, aha, i tu jest kamień, dlatego nie płynie dalej. Dobra, wszystko sobie wiemy. E, co my tu mamy? Bolusiowo V siedem, tutaj dobra, tu V sześć się kończy, tutaj siódemka wjeżdża na rejon. Tutaj też ta droga, taka ala leśna, która prowadzi prawdopodobnie na łąkę, to pamiętam.
No.
I te drogi też mi się podobają, bo tutaj prawdopodobnie będzie lekko bu-, nie, czekaj, ty, co jest? Gdzie jest ta łąka?
To jest soja.
Ty, tu jest łąka, aha. A tu jest ta droga, dobra, sorry, tylko jak ona prowadzi tędy? Jezu, laga mam, aha, to jest właśnie, tu była odbitka. Bo ja pamiętam głównie tą drogę na łąkę, bo tutaj też sobie na tej łące działałem, tu na razie trawka sobie rośnie. Zakończenie mapy. Co tu Pawlik powiesz? Moim zdaniem nie jest jakieś najgorsze. Zakopane jak się patrzy.
No, Zakopane. Fajne, fajne.
Zakopane jakieś góry.
Przypomniałem sobie, jak ostatnio grałem na G R Mokszyn, to było takie zbugowane, że tam były po prostu takie otwarcie, gdzie mogłeś sobie moim o- ulubionym golfikiem wjechać i wypaść za mapę.
No, no to gitara. Tu mamy kolejne błotko na polu. Też fajne te pola, nie są takie jakieś równe, tylko jakieś mają zakamarki i takie tam pierdółki. Dobra, to polećmy sobie na V siedem w takim bądź razie.
No i ładnie.
Tutaj droga na tartak? Prawdopodobnie tak. Tutaj tartak był. Pod górkę. No i co, tartak widać, że te stare tekstury, że to prawdopodobnie był konwert. Ale no tutaj ten już chyba taki pod dziewiętnastkę. No tartak jak tartak, no nic szczególnego nie ma. Fajnie wygląda, nie najgorzej. Może być. No i ta fajna droga, co tu chyba powinno bujać.
No.
Ale spoko, no. Jak widzicie, no ten ruch uliczny, no, no spoko, że jest zrobiony. E, aczkolwiek no moim zdaniem tutaj najlepiej wyłączyć, bo one akurat jadą te samochody środkiem. No i tutaj zbytnio by nie było jak minąć.
Chyba że to jest po prostu jednostronna i żeby na przykład, nie wiem, pojechać do sklepu, to trzeba jechać tam, a żeby wrócić, to jeszcze trzeba tak naokoło.
No, no opartego nie jest takie złe.
<laughs>
Tutaj to pole też właśnie było. Tutaj mościk jak najbardziej. Tej łąki akurat nie pamiętam. Tutaj pole za sklepem. E, nie ma pola. Tu jest droga. O wow. I tu się pozmieniało, bo tam jest jakaś droga.
O wow.
Dobra, się mogę doczekać zobaczyć. E, ten odcinek trochę będzie trwał, bo już mamy jedenaście minut. Ale spoko, mi to pewnie by samemu szybko poszło, bo ja wiesz, skupy, nie skupy, tak szybko polatać i tyle, ale tu sobie pogadamy jeszcze.
No. O, ale fajnie. Można się
Kurde, tu, z tego co pamiętam, tu było pole za sklepem, ale dobra.
do mnie tu widzisz?
Co tam tu masz, panie?
Halo?
No.
Patrz. Bo jak tu, tu i tu już jest takie jakby ściana.
Aha, to jest tunel.
Weź tu i zobacz.
Aha, no faktycznie, o lol. Ale jajca, tu w ogóle tory są, ja pamiętam, żeby tu tory były.
Chory.
A dobra, sklep, jak on sobie tutaj wygląda?
No.
Tu było to takie śmieszne skrzyżowanie jakby. E, trochę się pozmieniało? Tak, pozmieniało się, bo wtedy był New Holland chyba o tak.
No.
On był wtedy chyba tak postawiony. Jo, także tu się lekko pozmieniało. Także mamy sklep i mamy warsztat i mamy bankomacik. E, tutaj skupy mało co się pozmieniały, bo tutaj to akurat było. Także no, kurde, fajnie powspominać. Tutaj tył chyba się trochę zmienił, bo tego nie pamiętam, żeby tu tak było, ale tu mamy sobie kolejne skupy, handel zwierzętami jeszcze po drodze, tu, tutaj w tym miejscu. Także skupów, a skupów mamy. Także spoko loko. Ej, faktycznie, serio się mogę się tu doczekać. Tu mamy kolejny przystanek.
No.
Czekaj, co tu jest napisane? Alter Sandweg. No dobra, to z jakiejś pewnie niemieckiej mapy. E, tutaj mamy poletko i tutaj mamy drogę, ale nie wiem, na razie tam nie polecimy. Na razie tu sobie oblećmy jeszcze.
Idealna na, dla golfika.
O, jak najbardziej. Tu sobie jeszcze oblecimy standardy. Tu była ta droga, zawijas, tu był gdzieś, e, droga była na biogazownię w prawą stronę. Czy biogazownia gdzieś tutaj jest? Nie, nie widzę jej, żeby tu była. Tam jest tartak, tak szybko teraz na mapkę patrzę, zlewnia.
Tu jest jakiś skręt, ale to w las.
Nie wiem. No i tu właśnie była droga na biogazownię. Idziemy zobaczyć, co tam jest na końcu, bo tu była biogazownia.
Jakaś kopara.
Tak, tu była w tym miejscu biogazownia. Tutaj te tereny są najprawdopodobniej właśnie dorobione przez chłopaków, ale to sobie później pozwiedzamy, bo tutaj była biogazownia, a tu teraz nie wiem, czy, nie wiem, później sobie na spokojnie popatrzę.
Czy jest tu jeszcze mamy pole? Nie no, kurde, naprawdę kozak. Tak jak tutaj się śmieliśmy z Pelwikiem. Mokrzyn e, był, chłopaki mieli swoją, e, swoją minutę, swoje pięć minut, jak to się mówi. E, I każdy się rzucił na Mokrzyn, teraz każdy się rzuci na Bolusiowo. I tak to sobie będzie. Tutaj jak najbardziej się powoli wszystko budowało. Gminna Spółdzielnia, e, Samopomoc Chłopska w Gorzkowie.
I tu jest z tego, co się dowiedziałem, miejsce na to gospodarkę, co jest w opisie.
Gorzkowie. A właśnie, bo tu była gospodarka przecież.
Tego, co się...
Kurde, jak jej tu brakuje. Ojej.
No i to przez to, że brakuje, można ją zbudować. Ja chętnie to sobie zbuduję.
Można, ale kurde, jakby tutaj jeszcze chłopaki zrobili tą gospodarkę. Ona mi się podobała. Ja tutaj miałem najczęściej właśnie gospodarkę, tu sobie wybierałem. Ale ta gospodarka, bo w ogóle ta mapka, jak ona się... Masna Dolina? Masna, nie masna, coś w tym stylu też jest bardzo podobne do Bolusiowa. Też się dużo ludzi śmiało, że to jest e, kopiuj wklej Bolusiowo. Bardzo podobne tutaj akurat ta gospodarka jest. Tutaj kościółek, tu był też cmentarz, czy on jest? Jest cmentarz, bardzo, bardzo fajnie. Tu była ta droga w dół, te pola. Nie, idzie naprawdę fajnie powspominać. Ja też lubię.
Franta Padrio jakiś.
Mi w ogóle, o to nieźle, mi w ogóle brakuje jeszcze do dziewiętnastki mapy z poprzednich farmingów Gorzkowa. Gorzkowa. Była taka mapa, pamiętam, grałem w trzynaste, grałem w piętnaste, grałem w siedemnaste na tej mapce i brakuje mi tutaj dziewiętnaste. Nie wiem, wiem, czy ktoś ruszy, jak ktoś dotrwał do tego momentu, może napisać, czy ktoś grał na Gorzkowie, bo moim zdaniem też to była taka mm, jedna z głównych map, a głównie to zobaczyłem wujka Bohuna, bo wtedy akurat zacząłem jego oglądać. Ale dobra, co my tutaj dalej mamy? No tu mamy te rozjazdy, też już nie będziemy tak chodzić, żeby, bo to strata czasu i tak każdy sobie teraz może też fajnie powspominać. Ale naprawdę, naprawdę fajnie.
No. Jeż- jak już jesteśmy tutaj obok, to chciałbym ci pokazać właśnie ten punkt, o którym ci opowiadałem, więc chodź za mną.
Dawaj, dawaj, no. A to nie było...
I,
Coś to to było. Proszę bardzo.
i tu jest taka właśnie koparka, no i zamiast chyba piasku się coś źle postawiło, coś źle w plikach albo coś i po prostu to jest polbruk.
Może, chyba że tak specjalnie. Ciekawe. Bo faktycznie to by mógł być ten piach, trochę dziwnie tutaj wygląda.
No.
Ale spoko, jo, tutaj też było.
No.
Tutaj też było. Także spoko, elegancko.
No. Idealna skocznia dla golfika.
Jo, dobra panie, idziemy zobaczyć tą dobudowaną mapkę. E, co tam ciekawego jest. Też lecimy sobie, ale idzie fajnie pospominać. Naprawdę tutaj można się fajnie bawić na dwie gospodarki, na trzy gospodarki, na spokojnie, multiplayer. Może iść tutaj, tutaj to pole też pamiętam, sobie działałem, ale dobra. Lecimy sobie szybkie bieganie, piątkę sobie włączam, piąty bieg i ostro sobie lecimy. Do tej drogi tutaj leśnej sobie polecimy najszybciej. Tutaj prosto i tutaj co my tutaj sobie mamy? Jakieś poletka, tu dosyć w miarę te proste pola, w miarę takie prostokątne, przynajmniej te dwa. Tutaj ten jest ciekawe pole, bo niby na początku proste, aczkolwiek tu już taka górka się zaczęła i tutaj mamy sobie taki zagajniczek, w sensie zagajniczek, taki Boże, jak to to się mówi?
Skraj.
Skrajniak, no coś w tym stylu. Eee, tu mamy jakieś jeziorka. Brzydko to wygląda w sumie ta woda. Takie, to, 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 to takie brzydkie to to jest.
Lustro.
Jo, bez kitu. E, tu mamy poletka i tutaj mamy drogę do kolejnego pola. Spoko, ziemniaki, kukurydza, buraczki. Trochę egzotycznie, ale jednak mamy. Tutaj pola nie, naprawdę. Coś pięknego, coś pięknego. Tutaj to pole słonecznika. Weź tu w ogóle słonecznik jakoś na takim polu. No kurde.
No.
Bajeczka, dróg tyle, nie wiadomo w którą stronę sobie iść. Fajne te górki. Też bardzo doceniam takie mapki, bo to nie jest prosta mapka. Tu górka, tam górka. Także fajnie, fajnie.
Ja doceniam za to, że są te górki, drzewa są bardzo dobrze położone, nie, nie odstają jakoś, bo to jest bardzo trudno, z tego co słyszałem, zrobić, żeby drzewa na tym, tym takim terenie krzywym dobrze postawić.
Aha. A drzewa no są tutaj różnego rodzaju, że tak powiem, bo to drzewo też ma takie dziwne liście. Jakby z alpiny. A może to jest z alpiny też, ale w ogóle no fajnie, tutaj ta górka taka, tu można się rozejrzeć. No super, super klimacik. To pole w ogóle, no wow, no. Naprawdę, naprawdę ciekawa sprawa.
No. No, grać na takim polu na modzie za-, zakopywania to jest mordęga.
Dobra.
Dwa na godzinę.
No. Oj tak, oj tak. No tu jest taki jeden widz, co ciągle tam pisze, że gra realnie ma moc zakopywania. Wbijaj tutaj, chyba ma nick rolnik z jakimiś cyframi. Wbijaj pan tutaj na te górki sobie ciśnij. Aha, i co my tutaj mamy? Aha, i tu mamy ten, mleko sobie sprzedajemy. Spoko, tu mamy tą zlewnię.
Mhm, fajnie.
Aha, i tu mamy tą drogę jakąś. To jest jeszcze droga, co jej nie ma zbytnio na mapce. Ale kurde, nie wiem, coś mi się tu kojarzy.
Bo te drogi właśnie na mapce są takie dziwnie zielone.
No, no, no.
Nie wiem czemu.
Tu mamy jeszcze taką dróżkę i to jest ta droga, aha.
Ale jak się... Wiem, są pole.
Fajnie. Fajnie, tu pewnie też te samochody jeżdżą, albo nie? Ciekawe w sumie. Ale super, naprawdę łapka w górę. Jak ktoś jeszcze nie ma subika, to come on. A, jakby się ktoś jeszcze pytał, generalnie, bo teraz live'y były około tam czternastej, w przyszłym tygodniu już powinno być plus minus coś też w tym stylu, ale generalnie już w miarę normalnie, bo prawdopodobnie do robotki będę jeździł już o, od osiemnastej. Normalnie tylko w tym tygodniu jeszcze trzeba było wcześniej pojeździć, także około piętnastej. Wczoraj w piątek się już nie wyrobiłem, bo jeszcze musiałem tam lekcję ogarnąć, jeszcze musiałem zjeść i tak dalej, także no to się nie wyrobiłem, ale dzisiaj w sobotkę wieczorkiem myślę, że będzie, bo też do popołudnia będę zarobiony, ale później już myślę, że wieczorkiem coś tam sobie popykamy na mokrzyku. Także spoko sprawa. Dobra, osiemnaście, prawie dziewiętnaście minut jak mamy, obleciliśmy tą mapkę.
Ach, stare dobre czasy się przypominają i pewnie dużo ludzi też uderzy w te nowe tutaj powstałe pola. Ale tutaj, no tutaj to wszystko idzie powspominać. Te pola, te łąki, te gospodarki, ale że tutaj było tak ciasno. W ogóle w tą stronę jeszcze musimy iść. Bo my w sumie tak w prawo pocisnęliśmy. Tutaj było to drzewo na drodze.
No.
Jest i ono, jak najbardziej jest. Tylko tu tak inaczej trochę wygląda, bo to jest tak pomalowane, to wiadomo, standardy dziewiętnastki. Boże, Antek jedzie. Co to jest napisane? Bolusiowo V siedem MafiaSolec. Takie buty. Tu kościół. Aha, i to jest ta droga po prostu. No ja. To jest ta droga, która była w siedemnastce. Łącząca. Ale naprawdę spoko sprawa. Dobra.
Mega fajnie.
dwadzieścia minutek. Dzięki Twelvik tutaj za wystąpienie. Za tydzień również.
Ja również dziękuję za zaproszenie.
Tutaj Twelvik również będzie za tydzień na odcinku. To sobie teraz w weekend albo tam w poniedziałek w najbliższych e, powiedzmy, że godzinach e, sobie też coś tutaj pykniemy już na za tydzień, gdzie prawdopodobnie będzie mapka Złote Łany, czy, czy, czy coś w tym stylu. Em, a później no to sobie zobaczymy jakie mapki, bo coś tam już testuję na ModHubie. Ale zobaczymy. Także dzięki za oglądanie, miłej soboty, czekajcie na live, bo myślę, że będzie. Nawet jakbym robił o dwudziestej pierwszej, to sobota, to można trochę posiedzieć, to najwyżej zrobimy. Także trzymaj się Edzio, trzymaj się Twelvi, trzymajcie się wy. Adios, papa.
Pa, pa.